Siemanko, tu Jarosław, Aktywny Kanał. W tym odcinku bardzo praktyczny test, który ma na celu Wam przybliżyć, jaki jest zasięg baterii, którą mam w rowerze elektrycznym. Sprawdzę, czy uda się na niej wrócić z Czech do Polski. Robiłem dla Was testy przyspieszenia, jak to wszystko działa i tak dalej, ale obiecałem też test zasięgu. I dzisiaj taki test zasięgu będzie wykonany. To będzie test tylko za pomocą wspomagania pedałowania. Nie będzie w ogóle używana manetka, ona jest niedozwolona. A żeby to wyzwanie miało taki większy podtekst i sens, zostanę wywieziony samochodem do Czech i cel jest taki, aby dojechać jak najbliżej Opola. Zobaczymy, jak się to uda. Ja stawiam, że bateria w optymistycznej wersji w trybie wspomagania gdzieś tam na drugim, trzecim poziomie starczy mi na około 60-70 km. Jestem w Opawie, tu obok jest centrum handlowe Breda, a za mną tam 100 metrów dalej jest chyba samo centrum miasta. Stąd będę startował i jedziemy oczywiście do Opola. 2 minuty po 17, tak wiem, późno, no ale trzeba było tu dojechać. No i niestety to jest jedyny dzień, w którym mogę to zrobić, tak więc prawdopodobnie nie zdążę dojechać za dnia, więc być może już końcówka będzie po zmroku, a może to i dobrze, wtedy prawdopodobnie już nie będę miał energii z baterii, będzie trzeba pedałować, no i będzie troszkę chłodniej. Obecna temperatura to 26 stopni Celsjusza. Nie jest gorąco, ale jest bardzo duszno, więc troszkę pomęczyć będzie się trzeba. Na sterowniku ustawiam ograniczenie do 250 W, tak aby tej energii z baterii starczyło jak najdłużej do samego końca. Dodatkowo będę mierzył to jeszcze zegarkiem i też będę miał taki podgląd na ilość spalonych kalorii. Rower jest wyposażony we wszystko, co potrzeba, oczywiście prawie w nic, gdyż nie jest przygotowany do tak długiej jazdy. Biorę to jako wyzwanie, dlatego mamy silnik, mamy baterię. Jest tutaj mała sakiewka, która niestety powinna być w tym miejscu, ale ona tutaj się nie mieści ze względu na ten trzon kierownicy, dlatego zamontowałem ją tymczasowo tutaj. Tu będzie w przyszłości taka większa torba, która będzie zamówiona na necie, a z przodu powiesiłem taką torbę normalną, gdzie będzie miejsce na wodę, kilka batoników, drobnych rzeczy, które będą potrzebne do jazdy. Ruszam w trasę. Po drodze, jak będzie coś ciekawego, na pewno Wam jeszcze będę opowiadał o tych elementach, które będziemy mijać. Abyście nie tylko mieli wyzwanie, ale trochę pożytku z tej jazdy. A ciekawostka z Czech to jest taka, że tutaj wszystkie niedziele są handlowe. No jakbyście chcieli przyjechać na zakupy i macie blisko, to tutaj można.
I jeszcze jedna uwaga. W niedzielę tutaj wcale nie są te sklepy zatłoczone, tak jak u nas w Polsce. Czesi te dni lubią spędzać na swoich chalupach z rodzinami, po prostu na odpoczynku. Tłumów w marketach nie znajdziecie, no chyba że w jakichś mega dużych miastach, ale przy granicy raczej można spokojnie się wybrać. Nie wiem, czy sam popieram. Może po prostu warto w ten dzień odpocząć. Rower włączony, bateria w pełni. Dystans, jaki teraz mam, to jest 276 km, dokładnie 0,1. Temperatura na zewnątrz 28 stopni. Lecimy. Pierwsza poważna górka. Niestety zapomniałem od razu zegarka włączyć i włączyłem go dopiero na wyjeździe z Opawy, a do granicy polskiej mam tutaj jakieś 20-23 km. Jestem na bardzo ruchliwej drodze tutaj po czeskiej stronie, dlatego popełniłem jeden mały błąd, ale już to naprawiam. Trzeba na siebie założyć trochę odblasku, aby po prostu było bezpieczniej. 7 km za mną. Jest bardzo długa górka przede mną. Przy trzecim biegu wspomagania, jakbym jechał po płaskim terenie. Rower elektryczny to jest jednak genialna sprawa. Stąd do granicy jest około 1 km, a na blacie już 19 km, czyli około 21, gdyż wystartowałem z zegarkiem 2 km później. Tam kilometr do granicy. Widzicie pierwszą polską miejscowość, dokładnie Pietraszyn, granica polsko-czeska. Pani sobie biegnie do Czech. Oczywiście kiedyś te przejście graniczne tętniło życiem. Po strefie Schengen te budynki są już tutaj zupełnie puste. Pamiętam, ile się stało na tych granicach, to też można było dużą ilość godzin stracić. Przed chwilą po przejechaniu 25 km zniknęła pierwsza kreska z baterii, ale teraz widzę, że z powrotem się pojawiła. Być może odzyskiwanie energii zadziałało. Wjeżdżam do Raciborza. Pierwsze czerwone światło. Jakbym miał teraz określić, jak się jedzie w skali od 1 do 10, to jest taka ósemka.
Udało mi się wyjechać z miasta. Słońce chyli się ku zachodowi. Tutaj będę jechał już takimi wiejskimi drogami. Jazda przez miasto teraz była najmniej fajna z całej tej dotychczasowej podróży. Tu już jest przyjemnie. Teraz mam prawie 40 km przejechanych i stan baterii, dopiero zniknęła jedna kreska. Poziom zadowolenia z jazdy obecnie to takie 8 na 10. Trochę tyłek już drętwieje i dłonie trochę drętwieją od przyciskania rączek. Będę musiał w przyszłości zadbać chyba o bardziej komfortowe rączki na kierownicę. Jeżeli macie jakiś taki patent, dajcie znać. A co do drętwienia tyłka, to mam pod spodenkami takie specjalne spodenki kolarskie z tym pampersem na tyłku. I mimo to te 40 km czuć już, ale myślę, że bez niego byłoby o wiele gorzej. A tam boćki odlatują do Afryki. Czterech uciekinierów mamy. 46 km obecnie jest na liczniku i wskoczyła przed chwilą, pierwszy raz pojawiła się połowa baterii. O, teraz wskoczyła ponownie połówka, czyli tak miga pomiędzy 3/4 a połową. Jest półmetek trasy, 50 km i połowa baterii. Godzina 56. Poza staniem na światłach nie miałem jeszcze ani jednej przerwy i jedzie się całkiem spoko dalej. A, troszkę owady zaczynają atakować. Trzeba zdecydowanie uważać, kiedy się otwiera usta, gdyż można przypadkowo zjeść kolację. I akurat przekroczyliśmy granicę między województwami śląskim a opolskim. Tutaj po tej stronie są takie piękne drogi leśne, wiejskie, w których naprawdę auto jest rzadkością. Miałem pierwszy postój, taki 5-minutowy, aby zmienić okulary, zapakować tamte, ubrać koszulkę. Trzeba było też dodać troszkę oświetlenia. A patrząc na baterię, to jeszcze jest połowa, ale przed chwilą pokazało mi już jedną kreskę, więc nie jest dobrze. Kędzierzyn-Koźle jest gdzieś tam przede mną, jakieś 10 km. Kędzierzyn-Koźle za mną, 74 km przejechane. Na wskaźniku jest już sama końcówka baterii, tak więc prawdopodobnie bateria się całkowicie wyzeruje i będę cisnął tradycyjnie, normalnie, jak na prawdziwym rowerze. Nie zawsze musi być idealnie na takich wyzwaniach, trzeba też trochę pocierpieć i poczuć prawdziwego życia rowerzysty, jak wszyscy inni, a nie taki elektryczny, który prawie sam ciśnie pod każdą górkę.
Wjechałem do miejscowości, która się nazywa Januszkowice. Rueda. Jak będziecie w okolicy, to polecam tu zajrzeć. Tu są domki kampingowe, jest jezioro, kilka takich obiektów rekreacyjnych, siłownia, boiska. A co do mojego komfortu jazdy, to teraz takie jest 5-6 na 10. A nie jest źle, bo zostało mi jeszcze 22 km do setki. Muszę przyznać, że już jestem pod wrażeniem zasięgu tej baterii. Tu z boku mamy wahadło, ale rowery wiadomo mogą więcej. Wybiło 80 km. Jeszcze jest cały czas jedna kreska, chociaż droga mi się skończyła. Droga zamknięta. Być może rower tu przejedzie. Jestem obecnie w Zdzieszowicach. Mam nadzieję, że to tylko ten kawałek jest taki przekopany i dalej będzie można przejechać. Nie chcę tam nadrabiać dookoła. Sorki za moją zadyszkę w tle, ale przez ostatnie kilkadziesiąt kilometrów dosyć sporo siły wkładam w pedałowanie, gdyż chcę utrzymać jakąś fajną prędkość średnią, a wspomaganie jest teraz na jedynce, dwójce. Tętno cały czas między 130 a 140, tak pokazuje przynajmniej zegarek. Wróciłem na asfalt. Ciemno totalnie, nic tutaj nie działa, żadne latarnie, ani nic takiego. Ale plus jest taki, że żadne samochody nie będą mnie mijać, gdyż jest to kawałek drogi przed odcinkiem zamkniętym, więc wszyscy jadą gdzieś tam daleko objazdem. Cywilizacja. Jesteśmy w miejscowości Rozwadza, która słynie z konkursu wypieku kołacza śląskiego. Kto jadł kołacz śląski, ten wie, jak dobry on jest. W prawo Góra Świętej Anny. Jeżeli ktoś nie był na Górze Świętej Anny, to też polecam. Teraz mam troszkę większą górkę, więc już czuję w nogach ten podjazd. A Góra Świętej Anny to znakomite miejsce na rowerowe wycieczki. Ostatnio tam spotkałem sporo, sporo kolarzy, amatorów, zawodowców. Podjazd jest bardzo ciekawy też pod tą górkę. Warto, polecam. Wjeżdżam do gminy Gogolin. Dalej jedna kreska pozostaje. 86 km. Nie ma szans, że dociągnie do setki, ale i tak jest pięknie. A ta jedna kreska chyba jest nieśmiertelna. Nie, gwarantuję Wam, ona znika. Ale tutaj naprawdę daje radę. Tak jak to właśnie powinno wyglądać. Dojeżdżam do miejscowości Krapkowice. Tamte światła to jest autostrada A4. Katowice-Wrocław. Jest ciekawie, pierwsze skurcze zaczęły mnie łapać w nogach. Dlatego nie można powiedzieć, że rower elektryczny to jest lenistwo i nic nie robienie. Tutaj naprawdę da się zmęczyć, co też słychać po mojej zadyszce. Miasto Krapkowice. Czas mamy 4 godziny i 8 minut. Mam teraz 93 km. Jazda dalej. Po pierwszą setkę w życiu. Oczywiście setkę na rowerze.
A teraz z górki to trochę łatwiej, w końcu z górki, bo przyznam, że ostatnie 15-20 km cały czas było pod lekką górkę. 94 km, a bateria dalej trzyma. Jest to most na rzece Odrze w Krapkowicach. Moi drodzy, to się może udać. Do celu zostało 1,5 kilometra. Możliwe, że uda się zrobić na tej baterii. To jest bateria 14,5 Ah. Sorry za moją podjarkę, ale myślałem, że jest to niemożliwe. Szacowałem, że przejadę około 60-70 km. Jestem w miejscowości Krapkowice. Tu obok mnie jest taka stara wieża. Zaczynałem, jak było 276,1, teraz jest 375,4. Policja po lewej. Jeszcze kawałek. I jest 100 km. Jest 100 km. Bateria dokładnie jakieś 100 metrów temu pokazała 0, czyli zniknęły te wszystkie cztery kreski, ale jeszcze cały czas działa. Szczerze Wam powiem, że nie wierzyłem w to, że uda się przejechać 100 km na tej baterii. Jechałem na początku na trójce cały czas, potem zszedłem do dwójki, no i teraz końcówkę też cały czas jechałem na dwójce, tak więc było to ten poziom asysty to była trójka i dwójka. Dwójka na końcu, dlatego no, że wiadomo, chciałem troszkę bardziej zaoszczędzić tej energii, aby starczyło mi do setki. Jeśli chodzi o wskazanie zegarka, to teraz mamy 95 km. Ja go włączyłem troszkę później, kawałek za miastem. No ale wiadomo, GPS może troszkę przekłamywać, ja bardziej bym wierzył tym wskazaniom. To jest 4 godziny 27 minut. Jestem ciekawy, ile kalorii spaliłem. Cały czas tętno miałem w granicach 130, 150 max, to było takie 160, jak troszkę bardziej przycisnąłem. Tylko potwierdza to, że na rowerze elektrycznym też da się zmęczyć. No ale to zmęczenie jest rozłożone na większą ilość kilometrów. Bez wspomagania przejechałbym może, nie wiem, 40-50 kilometrów. Jeden z mankamentów, który był bardzo odczuwalny na trasie, to był też ból uszu. Zaczęło mi tutaj tak wiać w pewnym momencie, no i włożyłem sobie słuchawki. To bardzo, bardzo pomogło. Oczywiście nie mam włączonej żadnej muzy ani nic, żeby słyszeć to, co się dzieje dookoła mnie. Dzięki tym słuchawkom, temu, że zatkałem uszy, już ta trasa była dużo, dużo bardziej komfortowa, a reszta to tylko ból tyłka i tak poza tym to naprawdę jechało się bardzo fajnie. Jadę dalej, aby jeszcze sprawdzić, ile można wydobyć z tej baterii energii, gdy już tam pokazuje 0. Kilometr dalej kolejną drogę mi zwinęli. No ale dobrze, niech remontują. No nie no, ale teraz zrobili to na grubo. Powiem wam, tutaj mostu nie ma.
Tu chyba tędy bokiem da się zejść i przejść tam. No i jest grubo. Tutaj remont, a tutaj przez tą rzeczkę postawili taką kładkę zbudowaną z trzech desek. Myślę, że spokojnie uda się rower tutaj przeprowadzić. No chyba że kładka się przewróci, no to ja też. Trudno. Udało się. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Jednak ta decha tak się chwieje, że w pewnym momencie to tak balansowałem jak w jakimś cyrku z rowerem w ręce, który za lekki nie jest. Raz w górę i jazda dalej. I w końcu jest normalna droga. Na liczniku zaraz będzie 110 km. W tym momencie bateria właśnie umarła. No i tak symbolicznie umarła, gdyż tuż koło cmentarza. Zbieg okoliczności pewnie. Przejechałem dokładnie 110 km i 300 metrów. Moim zdaniem naprawdę pięknie. Później Wam jeszcze dołożę liczbę kalorii, którą spaliłem podczas tego wyzwania, gdyż zegarek to pokazuje dopiero po zakończeniu. Do miasta mam jeszcze jakieś, nie wiem, może 10-12 km. Zobaczymy, czy dojadę. Stamtąd nadchodzi dosyć spora burza. Końcówka trasy chyba będzie w deszczu. Zostało mi jakieś 3-4 km, coraz bardziej pada, tam w oddali się błyska. Mam nadzieję, że uda się jeszcze dojechać. Na dzisiaj koniec tej trasy. Przejechałem ponad 116 km. Co najbardziej mnie cieszy, to to, że spalonych zostało prawie 4300 kalorii, a dokładnie 4297. A jeśli te informacje były w jakiś sposób dla Was przydatne, zapraszam do lajka lub suba. Oczywiście, co tam macie bliżej pod ręką. Trzymajcie się, do zobaczenia.